Dobry wieczór. Dzień doberek od nas tutaj z Kostaryki. Witam się ze wszystkimi bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że zaraz wszyscy zobaczą, że nadaję na żywo. Witam się z Wami na Facebooku, na głównej ściance, jak również na YouTubie. Nazywam się Mariusz Budrowski, a Ty jesteś w projekcie Odmładzanie na surowo. To, co dzisiaj pragnę Ci przekazać, nigdy jeszcze wcześniej nie zrobiliśmy. To, co pragnę dzisiaj zrobić i przekazać Tobie całą drogę do tej decyzji, jak to się wydarzy, nigdy wcześniej nie wydarzyło się w projekcie Odmładzanie na surowo. Będzie to po raz pierwszy coś, na co i ja czekam, na coś prawdopodobnie, co czeka bardzo wiele osób. Nigdy tego nie zrobiliśmy, ponieważ projekt, który żeśmy dla Ciebie założyli, przede wszystkim jest pasją. I mam nadzieję, że przez te cztery i pół roku udało mi się tą pasję przekazać Tobie w najlepszy możliwy sposób. Że widzisz i czujesz, że to, co przekazuję, jest mną. To jest pasja, to jest miłość, to jest radość życia, to jest po prostu życie na maksa. Ale musieliśmy podjąć pewne decyzje. W zasadzie decyzja przyszła do mnie siódmego dnia postu. Bo nie wiem, czy wiesz, ale jestem już dziesięć dni bez jedzenia. To jest mój dziesiąty dzień, kiedy nie włożyłem niczego do ust. Od czwartku zeszłego tygodnia, od godziny osiemnastej, piłem tylko wodę i sok z selera. I siódmego dnia przyszła do mnie myśl, która nabrzmiewała, nabrzmiewała, nabrzmiewała. Ona po prostu wypłynęła na zewnątrz. Myśl, którą nazywam robię medialny detox. Pragnę się z Tobą tym podzielić, dlatego że uważam, że jesteśmy w tej podróży razem. Mam z Tobą takie połączenie. Już od czterech lat rozmawiamy. I mam takie połączenie, że cały czas byliśmy w tej drodze razem. I potrzebuję się z Tobą tymi informacjami podzielić. Ponieważ uwielbiam wszystko, co razem żeśmy stworzyli. Uwielbiam te wszystkie nasze połączenia. Uważam, że mamy najpiękniejszą, najcudowniejszą społeczność na świecie. Uważam, że razem tworzymy miłość, szczęście, radość, zdrowie i wszystko, co możemy sobie najpiękniejszego wymyśleć. Dlatego postanowiłem się z Tobą tym podzielić, po to, żebyś wiedział, czy wiedziała, co skłoniło mnie do tych decyzji. Nie sądziłem, że ten moment kiedykolwiek przyjdzie, ale takie momenty muszą przyjść kiedykolwiek w życiu.
Sądzę, że ten moment jest właśnie teraz. Pierwszy, najmniejszy i najspokojniejszy powód tego detoksu to jest to, że zaprosiłem Ciebie do tak zwanych dwunastu nawyków na całe życie. I nawykiem numer trzy jest tak zwane oczyszczanie przestrzeni. Miesiąc marzec to jest oczyszczanie przestrzeni. Dlatego jesteśmy na poście, oczyszczamy przestrzeń naszego ciała, oczyszczamy się mental-, mentalnie, ale też oczyszczamy swoją przestrzeń, która jest wokół nas. I dla mnie detoks medialny będzie po prostu oczyszczeniem przestrzeni. W tym momencie mediów nie oglądam takich, powiedzmy, telewizyjnych od już ponad dziesięciu lat. Natomiast Facebook i YouTube zamienił się już dawno w media, których ja po prostu nie lubię. Nie wiem, czy tak masz u siebie, ale na mojej ściance moi znajomi, moi przyjaciele mają tyle negatywnych treści, że ja po prostu się w tym duszę. I ja potrzebuję wyłączyć Facebook i YouTube, żeby się od tego uwolnić. Tak jak kiedyś zrobiłem to z telewizją, tak samo potrzebuję zrobić to teraz z mediami społecznościowymi. Uwielbiam natomiast Twoją energię. Uwielbiam Twoją energię, uwielbiam te nasze wszystkie spotkania, które żeśmy razem przeszli. Te wszystkie rzeczy, które stworzyliśmy razem. I tego naprawdę będzie mi brakowało. Natomiast wiem, że muszę to w tym momencie robić, ponieważ moje pozytywne treści w tym momencie tracą na znaczeniu. I wiele osób niestety odwróciło swoją głowę w kierunku negatywizmu, w kierunku walki, wojny, trudnych, w trudnych dla nas czasach przeniosło swoją uwagę w właściwym kierunku. I ja nie mogę rywalizować z tymi treściami. I to jest powód numer dwa. Pierwszy detoks, drugi, ja nie jestem człowiekiem przeciwko wojnie, ja jestem człowiekiem za pokojem. Natomiast nie widzę w żadnej przestrzeni, którą gdziekolwiek zerkam, nikogo, kto by mówił o pokoju. Nie widzę żadnych manifestacji pokojowych, nie widzę żadnych protestów głodowych pokojowych, nie widzę nikogo, kto zasilałby pokój. Może są to osoby pojedyncze, takie jak ty czy ja, które myślą o pokoju. Natomiast wiele osób niestety odwróciło swoją uwagę od pokoju, a zwraca swoją uwagę na wojnę. Robię medialny detoks, żeby się od tego wszystkiego uwolnić. Robię medialny detoks, żeby te wszystkie rzeczy nie mogły na mnie wpływać. Ale to nie jest najważniejszy powód. To jest jakby początek, gdzie to wszystko zaczęło we mnie kiełkować.
Ale gdzie my jesteśmy w projekcie Odmładzanie na surowo? W tym momencie mamy największą oglądalność, jaką kiedykolwiek mieliśmy. W tym momencie mamy najwięcej subskrybentów, jakie kiedykolwiek mieliśmy. Mamy najwięcej komentarzy, mamy najwięcej polubień, najwięcej osób dotarło do jakichkolwiek treści przez nas przygotowanych. To dlaczego teraz? Ano dlatego, że uważam, że projekt Odmładzanie na surowo potrzebuje iść modernizację. Projekt Odmładzanie na surowo potrzebuje zmienić swoje oblicze. Projekt Odmładzanie na surowo to musi być nowa odsłona. Tak zwany projekt na su-, Odmładzanie na surowo numer dwa, czyli projekt w zupełnie innej odsłonie. Zaczęliśmy jako malutki projekt. W zasadzie pasja. Na początku, kiedy zaczynaliśmy w dwa tysiące siedemnastym roku, nawet nie wiedziałem, jak działa Facebook. Nie znałem Instagrama. Owszem, wiedziałem, że jest YouTube, ale nawet z niego dobrze nie korzystałem. Natomiast wszystkiego się po drodze razem z wami nauczyłem. W dwa tysiące siedemnastym roku zacząłem mówić do swoich przyjaciół na Facebooku, do swoich znajomych o tym, jak myśmy odzyskali swoje zdrowie. Ci znajomi natomiast skłonili nas do tego, żeby zamienić to na projekt Odmładzanie na surowo właśnie w takiej formie, jak to dzisiaj wygląda. Ale na początku to było kilkaset osób, które były później tysiącem osób, dwoma tysiącami, pięcioma tysiącami, dziesięcioma. Mieliśmy dziesięć tysięcy osób, nie wiem, czy ktoś to pamięta, wystrzeliwaliśmy fajerwerki na plaży. Tak żeśmy się bardzo z tego cieszyli. Potem pierwsza książka, dwa tysiące siedemnasty rok. I już wiedzieliśmy, że malutki, malutki projekt, który żeśmy rozpoczęli, może stać się naprawdę czymś wielkim. Do dzisiaj pamiętam słowa jednego z trenerów osobistych, który powiedział, to jest dopiero początek, sala jest wypełniona na maksa. Pamiętam, jak w Warszawie większość z was siedziała na parapetach, bo nie było miejsca, tyle z was przyszło na pierwsze nasze spotkanie w Warszawie. I wtedy on powiedział, na razie ten projekt jest mały, ale to będzie coś naprawdę wielkiego. I tak się stało. dwa tysiące osiemnasty rok, następna nasza książka i nagle z pięć-, z dwudziestu tysięcy zrobiło nas się pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto tysięcy. Kto by pomyślał? Coś niesamowitego. Nigdy w życiu nie założyliśmy, że będziemy mieli sto tysięcy subskrybentów. I coraz więcej, co roku coraz więcej. I przyszedł rok dwa tysiące dwudziesty i zrobiło się nas naprawdę dużo. Według statystyk Facebooka, YouTube'a i wszystkich e-maili, które mamy w tym momencie zebranych, w tym momencie projekt Odmładzanie na surowo obserwuje biernie lub czyn-, czynnie jeden milion Polaków. Jeden milion osób w jakikolwiek sposób czynny zaznaczyło, że albo nas lubi na Facebooku, albo subskrybuje nas na YouTubie, albo dało nam swój e-mail, albo zaznaczyło nas na swoim Instagramie. Kto by pomyślał cztery lata temu, że dotrzemy do miliona osób?
Ale według mnie to nie jest wszystko, co mogliśmy w tym momencie osiągnąć. Dlatego robię w tym momencie detoks. Dlatego w tym momencie podjęliśmy decyzję, że potrzebujemy tą małą ideę, która w dwa tysiące siedemnastym roku narodziła się w naszych sercach, potrzebujemy zmienić. Potrzebujemy stworzyć projekt Odmładzanie na surowo numer dwa. Czyli potrzebujemy stworzyć dla Ciebie platformę, gdzie już zawsze będziesz się czuł bezpiecznie, gdzie zawsze będziesz się czuł pozytywnie i po obejrzeniu każdego filmu znajdziesz dla siebie rozwiązanie. Popełniłem wiele błędów po swojej dro-, na swojej drodze. Trzy lata temu związałem się z pierwszą influencerką w internecie. Chciałem jej pomóc. Dzisiaj odbiło się dla mnie czkawką. Dwa lata temu postanowiłem tworzyć projekt, gdzie wielu influencerów będzie działać razem z nami. Rozmowy, sposoby nawiązania współpracy niestety nam się nie ułożyły. I biorę za to również odpowiedzialność, ponieważ to ode mnie bardzo często wynikało zaproszenie do tej współpracy. Niestety nie znaleźliśmy punktów wspólnych i dzisiaj ten projekt muszę odłożyć całkowicie, o nim zapomnieć. W międzyczasie przygotowaliśmy dla Was niesamowite rzeczy. W dwa tysiące dwudziestym roku wystartowaliśmy pierwszy wielki post. Dzisiaj mamy już trzeci. I dziesiątki tysięcy osób, jest nas ponad trzydzieści dwa tysiące osób na grupie Wielki Post, przeszło razem z nami post. Mamy grupę Selerowe Wyzwanie i też od trzech lat pijemy razem sok w styczniu. Mamy grupę Moje dziewięćdziesiąt dni, gdzie mamy ponad sześćdziesiąt tysięcy was wszystkich, którzy albo wzięliście w tym udział, albo się temu przyglądacie. Projekty, które do tej pory stworzyliśmy, przyciągają was w naprawdę niesamowitych ilościach. Czasami to jest, jak to się mówi po, po angielsku, overwhelming, czyli jest jakby tego za dużo. I dlatego czasami być może pojawiają się błędy. Ale za te wszystkie błędy po prostu przepraszam. Jestem tylko człowiekiem i po prostu, jeśli chcę coś zrobić, popełniam błędy. Jest takie powiedzenie, tylko ten się kto nie myli, co nic nie robi. Tak? Po prostu cały czas chcę tworzyć, cały czas chcę tworzyć dla ciebie nowe rzeczy, cały czas chcę tworzyć dla ciebie nowe przedsięwzięcia i dlatego też uwielbiam te wszystkie nasze spotkania. Surowe życie, Witariada, to są przepiękne spotkania. Siedem razy spotkaliśmy się w Polsce na olbrzymich wydarzeniach, gdzie wypełniliście salę po brzegi. To było coś niesamowitego. Uwielbiam te wszystkie transformacje, te wszystkie nasze rozmowy wspólne. To wszystko, co tworzymy, te wszystkie historie, które opowiadamy sobie nawzajem, to jest najpiękniejsza rzecz, jaką możemy w tym momencie przeżyć w swoim życiu. Ale w tym momencie jest taki czas, że potrzebujemy na chwilkę się rozłączyć. Gdzie wyglądała nasza rozłąka? W dniu dzisiejszym robię z Tobą ostatni live. Po raz ostatni spotykamy się tutaj na live'ie.
Robimy sobie detoks, natomiast projekt Odmładzanie na surowo pozostaje. Codziennie o dziewiętnastej i codziennie o dwudziestej czterdzieści pięć będziesz mógł znaleźć na naszych kanałach nowe treści. Treści, które już wcześniej zaistniały, ale będą w innej formie. Będziesz mógł znaleźć wpisy o dziewiętnastej, a o dwudziestej czterdzieści pięć najważniejsze pigułki naszego zdrowia. I tak będzie codziennie. Również będziemy odpowiadać na Twoje pytania. Będziemy rozmawiać ze sobą e-mailowo, ale nie będzie mnie tutaj na żywo. To jest olbrzymia zmiana, ponieważ ja nadaję na żywo od ponad czterech lat. Natomiast ostatnie przeprowadzenie się tutaj na Kostarykę, zmiana naszego stylu życia utrudnia mi tą współpracę z Tobą tutaj, bycie z Tobą na live. Dzieli nas siedem godzin czasu, różnicy. I to jest bardzo trudne. Dlatego potrzebujemy znaleźć u nas w zespole nową formę komunikacji, nowy sposób na to, żeby dawać Ci wartość. Dlatego w dniu dzisiejszym spotykamy się na live po raz ostatni. Kiedy spotkamy się ponownie na live, poinformujemy Cię w najbliższym czasie. Natomiast projekt Odmładzanie na surowo ma olbrzymią grupę osób, które go buduje. Ja sam jestem właścicielem lub inwestorem w wielu firmach. Tego życia mojego z tyłu odmładzania na surowo nie znacie. To też zajmuje bardzo dużo mojego czasu. A chciałbym, żeby projekt Odmładzanie na surowo był taką perełką i zawsze był moją pasją i zawsze, żeby tą pasją na zawsze pozostał. Dlatego ja potrzebuję oczyścić się mentalnie, potrzebuję spojrzeć na świat zupełnie inaczej i przygotować do ciebie treści, czy dla ciebie treści, które będą dla ciebie dawać pozytywną, pozytywne, pozytywny odbiór, jak również będą cię skłaniać ponownie do pozytywnego działania. Dlatego zostań z nami tutaj do końca świata lub jeden dzień dłużej, ponieważ projekt Odmładzanie na surowo będzie tu zawsze. I chcielibyśmy, żebyś wspierał nas najbardziej jak tylko możesz. Ponieważ my wspieraliśmy Ciebie przez ponad cztery lata. Dawaliśmy Ci wszystko, co mogliśmy. Stworzyliśmy Wielki Post, sellerowe wyzwanie, moje dziewięćdziesiąt dni za darmo. Tworzymy wydarzenia, gdzie za małe pieniądze możecie się z nami spotkać, gdzie musimy zapłacić za salę, przygotować posiłki i tak dalej, i tak dalej, zaprosić gości, zapłacić za ich przyloty. Napisaliśmy dla Ciebie cztery książki. Chcemy napisać więcej, chcemy stworzyć więcej, chcemy, żebyś czuł, że projekt Odmładzanie na surowo jest naprawdę solidnym fundamentem Twojego zdrowia i życia.
Dlatego dzisiaj na chwilkę potrzebujemy się pożegnać. Potrzebujemy się pożegnać na chwilkę, żebyśmy mogli oczyścić przestrzeń, żebym ja nie musiał z nikim rywalizować, żebym ja nie musiał ci niczego udowadniać, ponieważ ja nie potrzebuję tłumaczyć się na internecie z takiej czy innej decyzji. Przyszedłeś do projektu Odmładzanie na surowo po to, żeby uzyskać informację, jak odzyskać swoje zdrowie. I to jest najważniejsza rzecz. My nie możemy się zastanawiać, czy Mariusz jest za wojną, czy przeciwko wojnie, czy jest za Putinem, czy jest przeciwko Putinowi. To nie jest nasza sprawa. To zupełnie nie jest nasza sprawa i nigdy nie powinna być. Dlatego tak samo projekt Mariusz Budrowski na YouTubie, który stworzyłem, nie będzie projektem antywojennym, a będzie projektem, w którym w pewnym momencie zaproszę Cię do rozwoju osobistego. Zaproszę Cię do tego, żebyśmy mogli wzrastać jeszcze bardziej. Kiedy odzyskamy zdrowie, kiedy odzyskamy energię, to wtedy możemy zacząć wzrastać i mentalnie, i duchowo. I do tego projektu wtedy Cię zaproszę, kiedy i ja będę gotów, i kiedy mój cały zespół będzie mnie wspierać. Dlatego przede wszystkim serdecznie z całego serca Ci dziękuję, że jesteś tutaj razem ze mną na tym live'ie, że być może podzielisz się tym live'em z innymi. Za wszystkie paluszki, serduszka, za wszystkie tygodnie, miesiące i lata wspólnej podróży. Pragnę Ci za to podziękować. Jesteś cudowną istotą i wspaniałą osobą, którą po prostu, z którą po prostu dzielę ten świat, z którą dzielę tą całą przestrzeń, której, w której tutaj razem jesteśmy. Dzisiaj, po dziesięciu dniach niejedzenia, jestem świadomy tej decyzji, że teraz, w tym momencie potrzebuję się z tego wyłączyć. Potrzebuję zrobić sobie detoks medialny, ponieważ nie będę realizo- rywalizował z treściami, które są w sieci, które po prostu nie są korzystne ani dla mnie, ani dla ciebie, ani dla nikogo tak naprawdę. A kiedy będę widział, że jest gotowość na powrót do działania w kierunku zdrowia i budowania lepszego życia, wtedy powrócę i będę dziesięciokrotnie silniejszy niż do tej pory byłem. Życzę Ci wszystkiego najlepszego, życzę Ci cudownych dni, życzę Ci przejścia Wielkiego Postu, możesz wejść na grupę i cały czas to robić. Życzę Ci oczyszczania przestrzeni i wspaniałego detoksu kawowego, który jest w kwietniu. Cały zespół będzie non-stop pracował dla Ciebie, nie będzie mnie po prostu tylko tutaj. Ale możecie pisać do mnie wiadomości, będziemy na te wiadomości odpowiadać. Życzę Ci wszystkiego dobrego, odzyskania zdrowia i do zobaczenia. Moja kochana koleżanko, mój kochany kolego. Trzymaj się cieplutko. Pa, pa.